Ja nie znam jej prywatnie, natomiast pamiętam, bo to było strasznie dla mnie poruszające, bo sama to przeżyłam. Pamiętam, jak ona biegała po tej Trójmieście z aparatem już na końcówce swojego życia i naprawdę zrobiła taką rewoltę, bo ona cały czas pokazywała nagrania paparazzi, nagrania fotoreporterów, którzy nie dali jej właśnie spokojnie umrzeć.
Mhm. Bo jesteś ikoną popkultury, więc lubię Cię pytać o różne zjawiska, rzeczy, które się dzieją teraz. No i na przykład wszyscy mówią ostatnio o filmie Ania. I mam wrażenie, że społeczeństwo jest...
Kurde, nie widziałam.
Jeszcze nie widziałaś.
Nie.
Ale społeczeństwo jest podzielone na takie, mam wrażenie, dwa obozy, bo jedni się cieszą, że mogliśmy zobaczyć, jaką była gwiazdą, mamą, taką osobą prywatnie, a inni mówią, dajcie tej kobiecie umrzeć, żeby po prostu już tego nie rozgrzebywać.
Mhm.
No i właśnie, zastanawiam się, jakie jest Twoje zdanie, bo też jesteś artystką, też myślę, że będą o Tobie filmy. Mam nadzieję, że za 100 lat.
Mam nadzieję, że za życia.
<laughs>
Wiesz, no, są jakby dwie szkoły na ten temat. Ja filmu nie widziałam, ciężko mi się wypowiadać na temat, co tam jest takiego w tym filmie, żeby mówić, żeby dać kobiecie umrzeć.
Mhm.
Bo artysta nie umiera nigdy. I tyle w nas żyje, ile jest właśnie filmów po nim, ile jest później piosenek o nim napisanych, ile te piosenki w naszych duszach i sercach jeszcze wybrzmiewają, ile książek pośmiertnie, biografii i tak dalej, i tak dalej. I tak długo żyje ten artysta. To jest nasze jakieś takie pośmiertne dzieło, prawda?
Mhm.
Więc spoko. Uważam, że to jest jakby takie uhonorowanie jej życia. Natomiast nie wiem, na ile tam jest wątek właśnie tego jej cierpienia, męczenia się i monetyzowanie tego aspektu, bo tak jak mówię, filmu nie widziałam. Z tego, co pamiętam, bo jej...
Nie jest dużo. Najwięcej jest tak naprawdę właśnie tego życia rodzinnego z dziećmi.
Mhm.
Takie mam wrażenie, że to jest takie egzegi monumentum. Wybudowałem pomnik, tak.
Wiesz, ja nie znam jej prywatnie, natomiast pamiętam, bo to było strasznie dla mnie poruszające, bo sama to przeżyłam. Pamiętam, jak ona biegała po tej Trójmieście z aparatem już na końcówce swojego życia i naprawdę zrobiła taką rewoltę, bo ona cały czas pokazywała nagrania paparazzi, nagrania fotoreporterów, którzy nie dali jej właśnie spokojnie umrzeć.
Mhm.
Ona wręcz krzyczała, biegała za nich na tym, rozumiesz, wychudzona, wykończona już po prostu w końcówce swojego życia, żeby dali jej święty spokój, a oni cały czas biegali, robili jej te zdjęcia, śledzili ją, męczyli ją i ona tego nienawidziła.
Mhm.
Ona wtedy mówiła, że ona tego nie chce, że ona tego nie potrzebuje, że ona tego nienawidzi, więc nie umiem powiedzieć, czy ten film akurat o tym wszystkim byłby dla niej okej. Nie jestem w stanie tego stwierdzić, no przecież nie znam jej, natomiast pamiętam to, bo ja miałam dokładnie to samo.
Z tymi samymi ludźmi, jak pomagałam Nergalowi w szpitalu, codziennie chodząc do niego na oddział. Naprawdę czasami byłam bardzo zmęczona, ale oni potrafili się przebierać za pielęgniarzy. To była jakaś taka kasta ta trójmiejska, ta paparazzi, którzy jak naprawdę no, potrafili zrobić najgorsze, najbardziej podłe rzeczy, żeby zdobyć to zdjęcie i dostać się na te oddziały.
Mhm.
Ja wiem, że oni też wtedy nie dawali życia. Ja zapłaciłam za ochronę 24-godzinną pod szpitalem Adama. Jedna osoba siedziała pod jego pokojem, dwie osoby stały pod szpitalem. Kosztowało mi to kilkanaście tysięcy miesięcznie. Ale nie żałuję tych pieniędzy, przynajmniej chłop miał spokój.
Myślisz, że ci ludzie są jeszcze dzisiaj w zawodzie? Bo jak ja znam dzisiejszych paparazzi, wtedy mnie jeszcze nie było w showbiznesie, to im myślę, że nawet by się, nie chcę ich obrażać, ale nawet by się im nie chciało tak czekać po prostu pod tym szpitalem i tak czatować po prostu.
Nie wiem, czy są w zawodzie, bo moja jakby przygoda z Gdańskiem skończyła się w momencie mojej przygody z Nergalem i z jego chorobą.
Mhm.
Natomiast to chyba nie chodzi o to, czy ci się chce czatować, tylko w ogóle o taką etykę, takie człowieczeństwo.
Mhm.
Ja nie wiem, czy ja bym umiała zarabiać na czyjejś śmierci i chorobie. Chyba nie.